Martin Cannon, Więź duchowa. Nowe podłoże w badaniach wzięć. Wiem coś, ale ci nie powiem. Echo tej dziecięcej przechwałki daje się dość często słyszeć w społeczności ufologów, niekiedy nawet z ust tak znanych badaczy jak Bud Hopkins. Otwarcie przyznaje on, że od lat gromadzi ważne informacje, których nie ujawnia. Ma ku temu powody. Otóż znakomitym sposobem sprawdzenia wiarygodności relacji wziętych jest porównanie ich z tymi informacjami. Jeśli wzięty podaje szczegóły, które pokrywają się z informacjami niedostępnymi w literaturze ufologicznej, wówczas jego relacja zyskuje na wiarygodności. Być może dla Hopkinsa jest to dobre, ale dla mnie na pewno nie, jako że jestem z natury ciekawski. Od kilku miesięcy staram się przebić przez tę autocenzurę, aby dowiedzieć się, co wzięci naprawdę mówią. Moje badania są nadal w zalążku, co uniemożliwia wyciągnięcie jakichkolwiek poważniejszych wniosków. Niemniej jedno jest pewne. Im głębiej wnika się w daną sprawę, tym częściej ludzie utrzymujący, że są ofiarami uprowadzeń dokonywanych przez obce istoty, zaczynają opowiadać bardzo dziwne rzeczy. Rzeczy, przy których szara eminencja z okładki książki Whitleya Striebbera Wspólnota wydaje się sympatyczna i banalna. Kulty. Niedawno miałem okazję rozmawiać z kilkoma rzekomymi ofiarami porwań przez ufonautów, które uczestniczyły w terapii grupowej mającej na celu usunięcie ujemnych skutków psychicznych będących następstwem tych przeżyć w ramach tak zwanych grup wsparcia. Tak, wzięci mają grupy wsparcia. Ci ludzie nie byli anonimowi, niemniej na razie nie ujawnię ich nazwisk, w związku z czym proszę wybaczyć mi, że użyję zamiast nich pseudonimów. Kiedy usiadłem przy ognisku, od kobiety, którą nazwę tu Weronika, usłyszałem zdumiewającą historię. Opowiedziała, jak wiele lat temu istoty, jak je określiła, powiedziały jej, aby przyłączyła się do grupy, która odprawia rytuały wywodzące się od Indian amerykańskich w celach leczniczych oraz rozszerzenia świadomości. Grupa ta istnieje nadal i słyszałem nawet wypowiedź jej założycielki. Co ciekawe, istoty te powiedziały jej, że przynależność do tej grupy nauczy ją czegoś o zabójstwie Johna Lennona, które miało miejsce mniej więcej dwa lata wcześniej. Jej przeżycia związane z przynależnością do tej grupy składają się na dość zawiłą historię, zbyt długą, aby opisać ją szczegółowo w tym krótkim artykule. Powiem tylko, że odeszła od niej z wyraźnie negatywnymi odczuciami, zaniepokojona przede wszystkim rzekomym wykorzystywaniem przez nią technik hipnotycznych w połączeniu z silnymi narkotykami. W czasie pobytu w grupie przeprowadziła długą rozmowę w cztery oczy z jej przywódcą, kobietą, która określała siebie jako zawodową psychoterapeutkę. Dowiedziała się od niej, że jednym z jej pacjentów był niejaki Mark David Chapman, zabójca Johna Lennona.
W tym momencie opowieści Weroniki inna wzięta powiedziała, mnie powiedziała dokładnie to samo. Było zatem oczywiste, że ta wzięta, nazwijmy ją Patrycja, należała do tej samej grupy, jak się okazało w późniejszym okresie. Dwie wzięte siedzące obok mnie, które do tego spotkania nie wiedziały o swoim istnieniu, opowiedziały podobne historie o tej samej pseudoduchowej komunie. W tym miejscu nasuwa się pytanie, czy Patrycja przedstawiła skopiowaną informację? Sceptycy stwierdzą zapewne, że będąc pod wrażeniem tej historii i jednocześnie podatną na sugestie, podstawiła siebie w miejsce Weroniki. Nic z tych rzeczy. Dalsze badanie wykazało, że obie należały do tej samej grupy i niezależnie od siebie usłyszały tą samą informację o Marku Davidzie Chapmanie. Jak śpiewała jego ofiara. Naprawdę dziwne czasy. Nie badałem szczegółowo sprawy zabójstwa Lennona, niemniej zwolennicy teorii spiskowej dostrzegą tutaj istnienie pewnego schematu, związku między hipnozą a zbrodnią, którego istnienie podejrzewano od dawna. Jako przykład niech posłużą fascynujące uwagi na temat Sirhana zamieszczone w książce Williama Turnera i Johna Christiana Zabójstwo Roberta Kennedy'ego. Niestety te niepokojące podejrzenia pozostają jak dotąd nieudowodnione. Poza tym, nawet jeżeli ta psychoterapeutka pracowała z Chapmanem, to i tak nie mamy dowodu, że poddała go praniu mózgu. Chapman z całą pewnością potrzebował pomocy, należy raczej przyjąć, że zaaplikowała mu terapię, a nie przyczynę kłopotów. Nawet jeżeli będziemy traktowali relacje wziętych tylko z odrobiną powagi, osobiście staram się iść nawet dalej, to i tak nadal pozostanie trochę intrygujących pytań. Dlaczego te rzekome istoty poleciły Weronice przyłączyć się do tej grupy? Dlaczego Patrycja została skłoniona do tego samego? Dlaczego obie łączyły to w ewidentny sposób z zabójstwem Lennona? Wyłanianie się schematu. Dlaczego te istoty skłoniły Weronikę do przyłączenia się do innych tego typu grup i osób związanych z ruchami kultystycznymi? W ciągu minionych kilku lat była związana między innymi z dwoma byłymi oficerami sił powietrznych, liczącymi się postaciami w ruchu ufologicznym, którzy rzekomo używali generatorów skrajnie niskiej częstotliwości w celu wywoływania grupowych wizji latających spodków. Jeden z nich utrzymywał, że jest przyjacielem tajemniczego generała związanego z aferą Irangate, Johna Singlauba. Pewnym hipnoterapeutą, podającym się za członka tajemniczego towarzystwa mieszczącego się na Hawajach, znanym Pied Piperem, zażywającym magicznych grzybów i innych podobnych halucynogenów, którego brat prowadzi z ramienia rządu badania nad psylocybiną.
Jest w tym pewna prawidłowość, może jest nią sama Weronika, a może się mylę. Mam powód, aby przypuszczać, że inni wzięci ukrywają skłonności do pewnych dziwnych typów i ezoterycznych grup, jak wymienione powyżej. Być może powinniśmy ponownie przyjrzeć się ruchowi łączników, który rozkwitł w latach pięćdziesiątych i miał w kilku przypadkach związek z faszystowskimi organizacjami, jak na przykład Silver Shirts, srebrzyste koszule Williama Dudleya Pelley'a. Oczywiście sceptyk ze szkoły Philipa Klasa będzie nawet twierdził, że ludzie, którzy utrzymują, że przeżyli wzięcie, są także blisko związani z grupami o orientacji mistycznej. Być może. Wydaje mi się, że należałoby zbadać możliwość, czy te grupy w jakimś stopniu są częścią zjawiska wzięć. Dziwni kierowcy. Większość czytelników tego magazynu, amerykańskiego dwumiesięcznika U F O, zna z pewnością klasyczny scenariusz wzięcia. Samochód osobowy jadący mało uczęszczaną drogą, obserwacja Nola, czasowa luka w pamięci, zablokowane wspomnienia ze spotkania z obcymi istotami. Czasami jednak mamy do czynienia z innymi dziwnymi pojazdami na opuszczonej drodze. Ufolodzy za mało uwagi poświęcają furgonetkom, samochodom ciężarowym i samochodom kempingowym, które występują w relacjach wziętych, przynajmniej w ich części. Czytelnik z pewnością żachnie się w tym miejscu zdziwiony i zapyta, a co takiego niezwykłego jest w furgonetkach i samochodach kempingowych? Dlaczego nie miałoby ich być na drodze publicznej w tym samym czasie, kiedy dana osoba przeżywa wzięcie? Te pojazdy nie powinny nikogo dziwić dlatego, że tam są, ale dlatego, że zachowują się w określony sposób. Na przykład w artykule Wzięcie w północnej Dakocie, zamieszczonym w sierpniowym numerze U F O Report z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, Jeremy Clark opowiada o przeżyciu Sary Larson, która jechała w towarzystwie swojej córki i swojego przyjaciela, Larry'ego Mahoneya, pseudonim, z Fargo do Bismarck drogą międzystanową numer dziewięćdziesiąt cztery. W pewnym momencie dostrzegli kilka noli, a następnie wystąpiła u nich czasowa luka w pamięci. Jak się okazało później, w czasie hipnozy doszło wówczas do wzięcia. Było także coś jeszcze bardzo rzadkiego w literaturze poświęconej temu aspektowi zjawiska U F O. Świadkowie. Bezpośrednio po tym przeżyciu Mahoney, który prowadził samochód, zauważył przed sobą samochód kempingowy. Dogonił go i zawołał do ludzi siedzących w jego kabinie. Widzieli państwo to? Widzieli na pewno, ale o dziwo odmówili zatrzymania się i porozmawiania na ten temat. Wszyscy przypuszczają, że świadkowie obserwacji Noli chcą porównywać swoje spostrzeżenia, lecz ta para w samochodzie kempingowym, jak widać, wolała nie mieć z tym żadnego związku. Prozaiczne wyjaśnienia nie przychodzą tak łatwo, kiedy przyjrzymy się bliżej innemu przypadkowi opisanemu przez Jeremy Clarka w artykule Ostateczne spotkanie z Nolem, który ukazał się w listopadowym numerze U F O Report z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Według słów Billa McGuire i Nory Johnson w tym czasie jazdy samochodem w pobliżu Salt Lake City na pewnym odcinku drogi podążał za nimi Nol. Przestraszeni tym faktem dostrzegli w pewnym momencie samochód kempingowy na przydrożnym parkingu. Zjechali z drogi, chcąc, aby jadący, z nim, jadący nim ludzie potwierdzili ich obserwację. Nol unosił się cały czas w pobliżu. Kiedy podjechali bliżej, ujrzeli twarz za szybą kabiny samochodu. Ta twarz, pisze Clark, była koścista, osobliwa, niezupełnie ludzka, a jednocześnie wyglądała dziwnie znajomo. Za samochodem stała ponadto postać w białym gumowym kombinezonie. Tylko Bill ją widział. W tym momencie wystąpiła czasowa luka w ich pamięci. Później znowu na tej samej drodze ci sami świadkowie byli ponownie śledzeni przez tego Nola. Kiedy ostatecznie zniknął, po raz drugi ujrzeli przed sobą ten sam samochód kempingowy. Minęli go na zakręcie. Nora spojrzała wówczas na kabinę i ujrzała w niej dwie postacie w skórzanych ubraniach. Nie widziała, jak wyglądały ich twarze, ponieważ nie mieli głów, a jedynie ich zarys. O ile mi wiadomo, jest to wyjątkowy przypadek w literaturze ufologicznej. Niemniej dziwne pojazdy występują w wielu innych przypadkach bliskich spotkań. W dobrze znanym przypadku Petera i Frances z Rodezji dziwny obiekt latający towarzyszył im z przerwami w drodze z Umvuma do Beitbridge, oddziaływując kilkakrotnie na ich samochód. W pewnym momencie spotkali zaparkowany na poboczu duży autobus. Jego drzwi były otwarte, a światła włączone, wewnątrz ani nigdzie w jego pobliżu nie było jednak nikogo. Było to niezwykłe i poza jakimkolwiek racjonalnym wyjaśnieniem. Co ciekawe, na odcinku kilku dalszych kilometrów natknęli się na dwa następne autobusy wyglądające podobnie. Czy były one związane z tamtym nolem i przypuszczalnym wzięciem? W słynnym przypadku Herberta Schirmera Nol najpierw wyglądał jak ciężarówka jadąca autostradą, zaś w przypadku Larubi jak autobus. W przypadku katastrofy lądowania Nolowi towarzyszyły helikoptery. Betty Andreasson, której wzięcie zostało opisane w trzech głośnych książkach, wielokrotnie widziała i fotografowała nieoznakowane czarne helikoptery. Rozmawiałem z pilotem przypuszczalnie związanym z pewnym wzięciem, który lecąc lekkim samolotem widział w pobliżu Los Angeles samoloty wojskowe lecące za Nolem. Powiedział, że wyglądało to bardziej jak procesja niż pościg. Nawet ufologom zdarza się spotkać dziwne samochody, o czym może świadczyć na przykład przeżycie Merlin Sheehan, którego doznała na początku lat sześćdziesiątych w trakcie dokumentowania pewnego wzięcia, przypuszczalnie przypadku Hillów. Opisane w książce Raymonda Fowlera Na tropie U F O. Chyba najmocniejsze przeżycie miała pewna kobieta, której seansu hipnotycznego miałem ostatnio okazję być świadkiem. Przypominając sobie podczas niego swoje wcześniejsze spotkanie z obcymi, wspomniała o furgonetce, którą regularnie widywała w dzieciństwie. Wewnątrz niej znajdowały się różne urządzenia elektroniczne i personel wojskowy. Pytanie, jaki był związek między tą furgonetką i Nolami? Odpowiedź, stała się Nolem.
Broń i wzięci. Bud Hopkins na zjeździe Whole Life Expo w Los Angeles opowiedział poniższą historię. Określił ten przypadek jako bardzo dobry, wiele jego epizodów ma dodatkowych świadków, lecz poniższy, jak przypuszczam, nie miał ich. Otóż w pewnym momencie informatorowi Hopkinsa obcy, tak zwane szaraki, wręczyli broń. Nie jakąś laserową w stylu Bucka Rogersa, lecz jak sądzę coś w rodzaju brudnego Harry'ego i powiedzieli mu, żeby kogoś zastrzelił. Nikogo z nich oczywiście, ale człowieka przywiązanego do fotela. Wyjaśnili mu, że ta ludzka istota robiła złe rzeczy na ziemi i jest złym człowiekiem. Musisz go zabić. Oświadczono mu przy tym, że jeżeli tego nie zrobi, nigdy nie opuści ich statku. Przywiązany do fotela mężczyzna zapewniał o swojej niewinności i błagał o życie. Zdezorientowany tą sytuacją wzięty mocno się zdenerwował. Zapewne dlatego, że doszedł do wniosku, że te istoty zmuszają go do zabicia nieznanego mu człowieka. W końcu wycelował pistolet w obce istoty i powiedział: nikt tu nie będzie zabity. Jak podał Hopkins, w tym momencie istoty powiedziały do niego: świetnie, bardzo dobrze. Wzięły od niego pistolet i uwolniły przywiązanego do fotela mężczyznę, który następnie odszedł. Nie trudno jest domyślić się, że całe to zdarzenie zostało zainscenizowane. Zapewne był to jakiś test. Czy inni wzięci również byli tak testowani? Hopkins twierdzi, że znanych jest mu kilka tego typu przypadków. Mnie również. Pewna kobieta, z którą rozmawiałem, kiedy była w stanie hipnozy, powiedziała, że wręczono jej pistolet i poinstruowano, że będzie musiała użyć go podczas roboty. Mimo iż jej osobisty stosunek do broni jest zdecydowanie negatywny, twierdziła, że przeżywała w swoim codziennym życiu chwile, kiedy czuła nieodpartą chęć bycia w pobliżu broni, wzięcia jej do ręki i dotknięcia jej metalowej powierzchni. Nie jest w tym odosobniona. Pewien wzięty poczuł po swoim przeżyciu tak silne zamiłowanie do broni, że zatrudnił się jako goryl, aby mieć z nią stale kontakt. Słusznie lub nie, ludzie ci łączą swoje nowe skłonności a la Rambo ze swoimi wzięciami. Jeśli te opowieści są prawdziwe, to należy stwierdzić, że nasi kosmiczni bracia mają dziwne zainteresowania. Co to wszystko znaczy? Przypuszczalnie nie będziemy w stanie odpowiedzieć na to pytanie, dopóki nie znajdziemy sposobu na szybkie i pewne określanie dokładności relacji wziętych. Osobiście nie biorę niczego dosłownie, niemniej zwracam baczną uwagę na powtarzające się schematy. Jeżeli mamy weryfikować różne teorie na temat wzięć, nawet te oferowane przez klasowskich sceptyków, musimy brać pod uwagę wszystkie fakty, nawet te najbardziej niezwykłe. Prawdę powiedziawszy, zwłaszcza te. Przełożyła Marta Kiszowara.